AZS PWSZ Wałbrzych zwyciężył w turnieju kobiecej piłki nożnej zorganizowanym przez Aqua Zdrój. Drugie miejsce zajął zespół z Czech Lokomotiva Brno. Wynikiem 3-0 wałbrzyskie zawodniczki pokonały drużynę z Czech Lokomotiva Brno. W międzynarodowym turnieju kobiecej piłki nożnej rywalizowały cztery zespoły, drużyny z Polski, Niemiec i Czech.
Jeżeli chodzi o kobiecą piłkę, sama gra jest wkładana duża siła ze strony dziewczyn i zostawiają kawał serducha i jeżeli jest faul, no, różnie się spotykamy, tak, z męską piłką, że jest udawanie, że czasem jest ten tak zwany teatrzyk. Tu dziewczyny wstają i można powiedzieć klepią się w rękę i tutaj nie ma takiego udawania, także zgodzę się z tym, że kobieca piłka jest na pewno z całego serca, poświęcają temu całą swoją energię i tutaj nie ma jakby tego udawania, z jaką się spotykamy w męskiej piłce.
Amatorskie turnieje mają to do siebie, że widać spore zaangażowanie wśród zawodników. Wielu graczy ma szansę pierwszy raz zagrać z drużynami z innych krajów.
Nie mamy pięciu swoich tutaj dziewczyn ze składu, ale wydaje mi się, że to nie jest najważniejsze. Przyjechaliśmy tutaj jakby wykorzystać przygotowanie kolejne przed sezonem i tu mówię, dzisiaj wynik nie jest najważniejszy, ale chcę, żeby dziewczyny tutaj zostawiły dzisiaj jak najwięcej zdrowia. Chcę potraktować to jako kolejną jednostkę treningową, bardziej taki trening wytrzymałościowy. Gramy 2 razy 40 minut i każda na pewno dostanie szansę dzisiaj gry i pokazania się.
Ciężko po takim długim odpoczynku. Drużyna przeciwna była bardzo dobrą drużyną, co było widać po wyniku. Wiadomo, pierwsza połowa z naszej strony, tam jeszcze była ok. Broniłyśmy się, aczkolwiek już w drugiej połowie już te bramki wpadły z ich strony, no i tak wyszło, jak wyszło.
Wszystkie mecze turnieju odbywały się na boiskach bocznych na terenie kompleksu Aqua Zdrój.
Cały ten kompleks Aqua jest, wydaje mi się, jednym z najlepszych tutaj obiektów, z jakim można się tu spotkać w okolicy. Na pewno w województwie byłym wałbrzyskim, a wydaje mi się, że też i w województwie dolnośląskim obecnym. Wydaje mi się, że jest na pewno jakby topowym ośrodkiem sportowo-wypoczynkowym i przygotowania tutaj na pewno spełniają najwyższe standardy. Dużo powiedzieć, że przyjeżdżają tutaj na obozy ligowe drużyny, także męskie, jak i innych dyscyplin sportowych, także wydaje mi się, że pod tym względem jest to na pewno najwyższa półka w Polsce.
Wszystko jest tutaj naprawdę bardzo fajnie. Fajne mają obiekty, widać, że tutaj ludzie dbają o to. I murawa tutaj, na której graliśmy, naprawdę bardzo fajna.
Miejmy nadzieję, że kobieca piłka nożna, mimo mniejszej popularności od męskiej, zagości na stałe w Wałbrzychu, a turnieje takie jak ten staną się stałym elementem sportowego harmonogramu Wałbrzycha.